Siemano, dzisiaj będzie szybka przekmina, z którą się zgadzam, ale spotkałem się z takim cytatem dosłownie przed chwilą. Jeżeli ktoś daje dużo rad, to popełnił dużo błędów. Ja się oczywiście z tym zgadzam, bo jak popełniasz jakiś błąd, to masz dwie opcje. Albo go zignorować i się w ogóle nie uczysz, masz wyjebane, albo się nauczyć na tym błędzie, skorygować swoje błędy i wrócić silniejszym. I właśnie, jak nie popełniasz swoją drogą błędów, to coś źle robisz w swoim życiu. Każdy popełnia błędy, ale samorozwojowcy, czyli my, się na tych błędach uczymy. I zazwyczaj z popełnionym błędem idzie nauka, którą my wyciągamy i to robi z nas mocniejszych mężczyzn. Więc właśnie dzięki temu możemy dawać dużo porad odnośnie naszych doświadczeń życiowych, bo przez to, że popełniliśmy dużo błędów, których dana grupa ludzi mogła jeszcze nie popełnić, bo to na przykład jest jakiś rzadki błąd, ale my się właśnie na tym błędzie nauczyliśmy, więc mamy dużo do powiedzenia i możemy coś fajnego powiedzieć na ten temat. Więc jest tak po prostu, że jeżeli ktoś daje dużo rad, to znaczy, że musiał popełnić dużo błędów i się na nich po prostu nauczyć, więc popełniaj błędy, ucz się na błędach i dawaj dużo rad, pomagaj ludziom. Dawaj też znać w komentarzu, co o tym myślisz, zostaw łapę, suba, udostępnij, no i do następnego.